Jesteśmy dzisiaj w Ujeździe Górnym, nowym oddziale firmy Agro-Efekt, jednego z najważniejszych dealerów marki Milwaukee. Pierwsze w historii na tym terenie tak zwane dni otwarte, czyli dni testów maszyn Milwaukee. 400 różnych urządzeń akumulatorowych można było od godziny 9 przyjść, przetestować, sprawdzić, porównać do tego, co na co dzień używamy.
Firma Agro-Efekt wprowadziła do swojej oferty urządzenia Milwaukee ze względu na jakość i trwałość korespondującą z jakością i trwałością maszyn firmy John Deere. Celem organizacji dni otwartych, takich jak dzisiaj w Ujeździe Górnym, jest to, aby klienci mieli okazję przekonać się o jakości, wytrzymałości i pewności pracy z urządzeniami akumulatorowymi Milwaukee. Mogą też przy okazji zapoznać się z ofertą naszą standardową, czyli maszynami firmy John Deere.
Idealnym dopełnieniem maszyn do pielęgnacji zieleni John Deere'a będą elektronarzędzia Milwaukee z serii OP służące do pielęgnacji ogrodu. Dmuchawy do liści, nożyce do żywopłotu, piły do drewna i wszelkie maszyny towarzyszące.
Mamy nadzieję, że tego rodzaju imprezy będą coraz częstsze i będziemy uświadamiać ludzi, o jakiej jakości dzisiaj możemy mieć przy sprzętach akumulatorowych. Więc jeszcze raz dziękuję firmie Agro-Efekt za to, że chciała współorganizować z nami te wydarzenie.